Pamiętam te lata, za Małolata, jak dzieciak latał, z chodników czerpał, do życia zapał, bo nie znał, on nie znał jeszcze wtedy codzienności. Dzisiaj ta codzienność tu przyprawia go o mdłości. Dorośnij, a uwierz, że znów będziesz chciał być dzieckiem, bo w dzieciństwie od życia dostajesz to, co najlepsze. Po pierwsze, nie musisz się wcale niczym przejmować. Po drugie, nie ponosisz konsekwencji za swoje słowa. Nie wiesz, co znaczy żałować, bo nie dostałeś po karku. Czasem się przekonasz, jaki to ciężar dla twoich barków. Kiedyś zabawa w parku, a teraz libacje na ławce. Nie myślałeś wcale o tym, huśtając się na huśtawce. Byłeś grzecznym chłopaczkiem, to te życie cię zmieniło. Wtedy rodzina w komplecie, gdzie teraz ta wielka miłość? Czemu tak się porobiło, ułożyło, nie pomyśli. Kolorowo bywa wtedy, kiedy sam to sobie wyśni. Za Małolata wszystko wydawało się być inne. Teraz już wiesz, co znaczy spaść z deszczu pod rynnę. Niewinne dziecko żyje tak, jak mu się tu podoba. To się zmieni, kiedy pozna wartość swojego słowa. Za Małolata wszystko wydawało się być inne. Teraz już wiesz, co znaczy spaść z deszczu pod rynnę. Niewinne dziecko żyje tak, jak mu się tu podoba. To się zmieni, kiedy pozna wartość swojego słowa. Kiedyś było inaczej, raczej nie tak jak jest teraz. Ja pamiętam to, bo jak większość zaczynałem od zera. Pracowałem na szacunek, kształtowałem wizerunek, by być teraz tym, kim jestem i w sercu czuć z tego dumę. Jestem sobą, piszę słowo, każde przemyślane z głową. Całą treść wrzucam na beat, robię to pierwszoligowo. Za Małolata bym nie uwierzył, że rap sobie mam, że złożę coś sensownego z tego, co przeżyłem sam. Teraz więcej wiosen mam na swoim koncie życiowym. Dobrze wiem, że to ten czas, do startu jestem gotowy. Nie wybieram się na łowy, to moja droga po swoje. Co mi się należy, biorę garściami, bo to jest moje. Stoję pewnie na tym gruncie, starszy niż za Małolata. Miałeś zabawki, miałeś kolegów, w biedzie poznasz brata. Prawda ją rymem oplatam, w ten sposób nie koloruję. Za Małolata nie rymowałem, a teraz to czuję. Za Małolata wszystko wydawało się być inne. Teraz już wiesz, co znaczy spaść z deszczu pod rynnę. Niewinne dziecko żyje tak, jak mu się tu podoba. To się zmieni, kiedy pozna wartość swojego słowa. Za Małolata wszystko wydawało się być inne. Teraz już wiesz, co znaczy spaść z deszczu pod rynnę. Niewinne dziecko żyje tak, jak mu się tu podoba. To się zmieni, kiedy pozna wartość swojego słowa. To, co było, już nie wróci, ja wiem o tym bardzo dobrze. Czas nie zawróci, na końcu każdego czeka pogrzeb. Jutro może za miesiąc, bądź za kilkadziesiąt lat. Tego nie wiem, dowiem się, gdy z kosą przyjdzie po mnie kat. Jako małolat wcale nie tak rozumiałem ten temat. Skoro się urodziłem, to chyba nie będę umierał. Nie docierało to do mnie tak, jak dociera teraz to życie, a wydawałoby się, że to łatwy schemat. Tak nie jest, jak masz podjąć decyzję, kiedy masz dylemat. Musisz zdecydować sam, kiedyś ktoś za ciebie wybierał. Teraz ty stoisz przy sterach i nikt tobą nie kieruje. Bogatszy od doświadczenia to zmienia, ukształtowuje. Będąc małolatem chcesz być dorosły, jesteś, żałujesz. Sam się przekonasz, gdy na swój pierwszy chleb zapracujesz. Ile warty jest banknot, Prawie tyle co nic, a bez niego na tym świecie po prostu nie da się żyć. Za Małolata wszystko wydawało się być inne. Teraz już wiesz, co znaczy spaść z deszczu pod rynnę. Niewinne dziecko żyje tak, jak mu się tu podoba. To się zmieni, kiedy pozna wartość swojego słowa. Za Małolata wszystko wydawało się być inne. Teraz już wiesz, co znaczy spaść z deszczu pod rynnę. Niewinne dziecko żyje tak, jak mu się tu podoba. To się zmieni, kiedy pozna wartość swojego słowa. Za Małolata wszystko wydawało się być inne. Teraz już wiesz, co znaczy spaść z deszczu pod rynnę. Niewinne dziecko żyje tak, jak mu się tu podoba. To się zmieni, kiedy pozna wartość swojego słowa. Za Małolata wszystko wydawało się być inne. Teraz już wiesz, co znaczy spaść z deszczu pod rynnę. Niewinne dziecko żyje tak, jak mu się tu podoba. To się zmieni, kiedy pozna wartość swojego słowa. Słowa, słowa.